Cześć! Materiał, który za chwilę zobaczysz, nagrałem już jakiś czas temu i najpierw chciałbym dodać słowo wstępu. Bardzo wiele osób mówi coś w stylu: o, jak wejdą ceny godzinowe, to dopiero zobaczycie. Będziecie sprzedawać energię po dwa grosze, a wprowadzać do sieci po dwa złote i gdzie ta cała opłacalność? Okej. Ci wszyscy ludzie zapominają jednak o dwóch ważnych rzeczach. Po pierwsze, nie ma co patrzeć na ekstrema, trzeba patrzeć na całokształt, ale przede wszystkim, po drugie, i właśnie dlatego nagrywam ten wstęp, stawki R C M, czyli średnie ceny miesięczne, już dziś i zresztą od samego początku netbillingu ważone są właśnie wolumenem energii wprowadzonej przez prosumentów do O S D, do operatorów sieci dystrybucyjnej, więc dopóki Twój profil zużycia i produkcji energii nie będzie gorszy niż taki uśredniony profil ogółu prosumentów, z których przecież lwia część jest na net meteringu i ma zupełnie w głębokim poważaniu zakup magazynu energii, czy zarządzanie tą energią i zwiększanie autokonsumpcji. Do, dopóki Twój profil nie będzie gorszy, no to na tych cenach godzinowych nie stracisz. Ba, w pewnych sytuacjach przy rozliczeniu miesięcznym Twoje oszczędności będą mogły być większe niż byłyby, gdybyś nadal był na cenach miesięcznych. Ale jest jeden wyjątek i taki wyjątek zdarza się chociażby dzisiaj, kiedy to przy dniu wolnym od pracy, mamy niedzielę, przy bardzo słonecznej i wietrznej pogodzie, przynajmniej w Gdyni, ceny na rynku dnia następnego, ceny godzinowe zapikowały w dół i osiągnęliśmy niespotykane dotąd wartości cen ujemnych, czyli gdzieś tam minus pięć czy minus sześć groszy za kilowatogodzinę. Przy obliczaniu stawki miesięcznej uśrednionej tymi cenami R C M, ceny ujemne zostają zastąpione zerem. Natomiast już po przejściu na ceny godzinowe, no, co się stanie konkretnie, bo tam są różne scenariusze, możecie zobaczyć w filmie, do którego odnośnik daję teraz tu u góry, w filmie o ujemnych cenach energii. Ok, tyle słowem wstępu, tym zupełnie nie musicie się przejmować, ponieważ akurat nagrywam szkolenie niepowiązane z tym wstępem, ale nie rozstawiałem już nowego stanowiska. Zapraszam na film. Stawki R C E można pobrać z oficjalnej strony P S E, jednak jest to możliwe tylko dla danego miesiąca, także musiałem się troszeczkę naklikać, żeby pobrać to dla sześćdziesięciu ostatnich miesięcy i zestawić to do Excela w taki sposób, aby wyciągnąć na podstawie tego jakieś wnioski. W tym miejscu warto podkreślić, że R C E, czyli rynkowa cena energii, jest To wskaźnik oparty o rynek dnia następnego i o zawierane tam transakcje dotyczące ceny godzinowej. Jest to ważona wolumenem, czyli ilością zakupowanej lub sprzedawanej energii, średnia rynkowa cena energii, jeśli chodzi o rynek dnia następnego, wyznaczona na podstawie dwóch fixingów, czyli, czyli notowań tej giełdy. Podkreślam to dlatego, ponieważ niektórzy odnoszą wrażenie, że ten wskaźnik jest wymyślony tylko i wyłącznie dla prosumentów na netbillingu i sterowany przez y, operatorów, czy, czy może państwowe sieci, czy kogokolwiek innego, tak, żeby tym prosumentom dokuczyć. Niektórzy wyobrażają sobie, że prawdopodobnie podejmują decyzję, o, dzisiaj świeci słońce, no i damy tutaj, zagramy na nosie tym prosumentom i damy pięć groszy. Albo co tam, damy jeden grosz o godzinie dwunastej, niech stracą. Prawda jest taka, że to są wskaźniki kształtowane na giełdzie, które istniały już dwa, trzy, cztery lata temu i nie zostały wprowadzone tylko i wyłącznie dla prosumentów. Oczywiście dzisiaj jako użytkownik, na przykład jako mieszkaniec domu jednorodzinnego, nie dokonujesz zakupu na rynku dnia następnego. Ten rynek jest przewidziany dla spółek obrotu oraz niektórych um, firm większych, zwłaszcza firm, które mają pozwolenie na uczestnictwo w tym rynku. To właśnie na tym rynku spółki obrotu dokonują zakupów i na tym rynku sprzedają energię. Co ważne, ta stawka jest to stawka netto, jest to stawka nieuwzględniająca przesyłu czy opłat stałych. Do tego jeszcze pewnie kiedyś wrócimy, natomiast dzisiaj chciałbym się skupić właśnie na analizie samych stawek R C E. Spójrzmy teraz na wykres dla jednego z dni, to jest akurat szósty dzień czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Widzimy tutaj takie charakterystyczne wkrę-, wklęśnięcie, tak jakby ktoś odgryzł tą środkową część. O co tutaj chodzi? Część osób śledzących to, co się dzieje na rynku, no pewnie już się domyśla, że może to być związane z produkcją z fotowoltaiki. Dokładnie w tych godzinach, kiedy produkcja instalacji fotowoltaicznych w kraju jest największa, dokładnie w tych godzinach ceny są najniższe. Dlaczego tak się dzieje? No po prostu wynika to sprawa popytu i podaży. W momencie, kiedy produkcja z instalacji fotowoltaicznych w całej Polsce jest największa, tej energii w systemie jest znacznie więcej. Ba, po pierwsze występuje autokonsumpcja, czyli zapotrzebowanie na pobór energii z sieci jest mniejsze. Po drugie, ilość energii oferowanej chociażby na rynku dnia następnego też jest większa. A więc to nie sama produkcja bezpośrednio sprawia, że ceny są magicznie podnoszone, tylko to zapotrzebowanie w systemie albo właśnie ta nierównowaga pomiędzy energią dostępną a energią, na którą jest zapotrzebowanie, sprawia, że te ceny są niższe. No w momencie, w którym jest dużo ofert sprzedaży energii, a mało ofert zakupu, no to cena naturalnie staje się niska. Natomiast w momencie, kiedy prawie nikt nie sprzedaje energii, a to zapotrzebowanie jest olbrzymie, cena pikuje do góry. To, że fotowoltaika wpływa na wykresy zapotrzebowania, no, nie jest niespodzianką i właśnie dokładnie to jest źródłem obaw dla wielu potencjalnych prosumentów. Już w dwa tysiące dwunastym roku Amerykanie na przykładzie Kalifornii wskazali, że to, w jaki sposób odkształca się dziś, czyli wtedy jedenaście lat temu, prawie dwanaście lat temu, odkształca się wykres zapotrzebowania, może prowadzić do powstawania w przyszłości tak zwanej krzywej kaczki, która wyglądałaby w taki sposób. Tutaj mamy z każdym rokiem coraz niżej ten, ten tułów, powiedzmy, ten brzuch kaczki sięga coraz niżej, natomiast tutaj ten dziób, ta długa szyja sprawia, że z każdym kolejnym rokiem jest on coraz wyżej. To jest akurat na podstawie już lat dwa tysiące osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery. Są to oczywiście przewidywania. I to bardzo ładnie nam by się zgadzało z tym wykresem z szóstego czerwca, który taką kaczkę em, mógłby przypominać. Choć instalacje fotowoltaiczne w Polsce rozwijały się w ostatnich latach szybko, no to nie ulega wątpliwości, że jeszcze więcej ich montowano wcześniej w Niemczech, w Australii czy właśnie w Kalifornii. Dlatego na podstawie tego, co tam się dzieje z rynkiem energii, możemy wyciągać pewne wnioski w stosunku do tego, co będzie się działo u nas. Choć przewidywania dotyczyły kaczki, zauważono, że coraz częściej ten wykres zaczyna przypominać kanion. Zauważono, że ten wieczorny szczyt zapotrzebowania, czyli ta szyja tej kaczki, no nie jest już tak duża i bywa, że zapotrzebowanie w godzinach wieczornych jest mniejsze w systemie niż zapotrzebowanie wcześniej rano czy nawet w nocy. Natomiast ten brzuch kaczki szoruje już po dnie, ba czasem nawet w te dno już się wbija i tam rozpycha ten piasek na boki, powiększając dziurę. Taki wykres został mianowany kanionem i obserwowany jest chociażby w Niemczech. Widać, że z każdym kolejnym rokiem, o ile to zapotrzebowanie w pierwszej części dnia do godzin porannych jest podobne, to dalej zarówno w, w okolicach godzin południowych, jak i w okolicach godzin wieczornych spada. Może to być tłumaczone także tym, że część tej energii produkowanej w okolicach południa jest magazynowana w akumulatorach, które <laughs> rozładowują się wieczorem. I skoro użytkownik takiego systemu elektroenergetycznego ma swoją wcześniej wyprodukowaną energię na wieczór, no to nie musi jej pobierać z sieci i dlatego to zapotrzebowanie wieczorne spada. Warto zauważyć jednak, że wykres, który prezentuję, to są wartości minimum. Jeśli chodzi o obciążenie dla Niemiec, w poszczególnych latach nie są to jakieś wartości średnie, więc to nie jest tak, że codziennie zapotrzebowanie spada do zera w okolicach południa, ale są takie dni. No dobra, widzimy tutaj konkretną korelację, tak? No bo jeśli spojrzymy jeszcze raz na ten wykres i wyobrazimy sobie produkcję z instalacji fotowoltaicznej, to dokładnie odwracając ten wykres otrzymamy tego rodzaju wycięcie w cenach godzinowych, a prawdopodobnie też i z zapotrzebowaniem, z których te ceny poniekąd wynikają. <laughs> Ale co w takim razie, jeśli spojrzymy na wykres z innego dnia, na przykład z sierpnia. Mieliśmy szósty zero szósty, no to teraz ósmy zero ósmy. Pewnego rodzaju wycięcie tu widzimy, no ale jednak w okolicach godziny ósmej rano ta cena wynosiła około szesnastu groszy za kilowatogodzinę, przy czterdziestu dwóch groszach około godziny dwudziestej pierwszej, czyli znacznie mniej, a nocą to też było w okolicach pięciu groszy. No, nie sprawdza się tutaj dokładnie odwrócenie tej produkcji z fotowoltaiki. Może w takim razie to wiatr tak dużo generował w nocy. Ale jeśli spojrzymy na kolejny wykres, no tym razem z lipca, czyli też dalej trzymamy się lata, gdzie ta produkcja jest najwyższa, no to tym razem w okolicach godzin południowych, dwunasta, trzynasta, tutaj cena przekraczała sześćdziesiąt parę groszy. sześćdziesiąt parę groszy za sprzedaż kilowatogodziny to chyba każdy prosument w zasadzie w tym momencie by o tym marzył. Wykres był praktycznie równy dla całego dnia, przy minimalnie niższej stawce nocą. Mieliśmy też takie dni, kiedy do godziny czternastej, to jest akurat nowy rok, energia była praktycznie za darmo. W oba dni, w których występowały ceny ujemne, wystąpiły one w nocy, także również przy zerowej produkcji z fotowoltaiki. Zobaczmy, z siódmego października mamy o czwartej w nocy, o szóstej, piętnastego października tutaj także praktycznie od drugiej w nocy do siedemnastej energia nie kosztowała nic, przy najniższej stawce około godziny trzynastej. Ciężko powiedzieć, że produkcja z fotowoltaiki była jakaś gigantyczna o drugiej w nocy dnia piętnastego października. Jeśli spojrzymy na wykres generacji z tego dnia, to akurat dla przykładowej instalacji wschód-zachód, no to widzimy, że może jakaś drobna zbieżność jest, ale tylko bardzo, bardzo, bardzo częściowa, ponieważ przy żadnej produkcji nocą te ceny były w zasadzie zerowe. Widzimy też przy okazji, że żadna orientacja instalacji nie sprawiłaby, że takiego dnia można by energię po normalnej stawce sprzedać. Staje się więc jasne, że o ile korelacja rzeczywiście istnieje i generacja z fotowoltaiki w systemie wpływa pośrednio na cenę R C E, to zdecydowanie nie jest to jeden najważniejszy czynnik. Takich czynników jest po prostu więcej. Skoro mówimy, że na rynku dnia następnego naturalnie obowiązuje prawo popytu i podaży, no to warto pamiętać, że nie tylko fotowoltaika produkuje energię, to są to także źródła wiatrowe, ba, choć bardziej stabilne są to także źródła konwencjonalne, no bo nawet odłączenie jednego bloku czy, czy jakieś prace tam prowadzone mogą bezpośrednio wpłynąć na cenę energii w danym okresie. Do tego dochodzi mnóstwo mechanizmów rynkowych, giełdowych związanych z strategią zakupową, z przekontraktowaniem, ale do tego dochodzą także ceny surowców, tego, co się dzieje na globalnych rynkach, wymiana międzynarodowa i mnóstwo, mnóstwo innych kwestii. Nie da się więc przewidzieć stawek R C E dokładnie, ale można zauważyć pewne powtarzalności czy, czy, czy pewne zjawiska. Dopóki zdolności produkcyjne fotowoltaiki nadal będą rosły szybciej niż zdolności do magazynowania energii w systemie, no to ten brzuch kaczki będzie coraz niżej i właśnie wykres, ten średni rozkład tego zapotrzebowania i przez to także cen R C E będzie coraz bardziej tą kaczkę przypominał. Wraz z dodaniem magazynów do systemu, zwłaszcza te godziny wieczorne mogą charakteryzować się nieco mniejszymi stawkami. Jeśli dodamy do tego różne inne usługi elastyczności czy zarządzanie energią, może okazać się także, że ten wykres już nie będzie dalej się odkształcał w taki sposób, przestanie jakby dążyć do tego kanionu. Sam fakt tego, że prosumenci na netbillingu będą rozliczani w taki sposób, sprawi, że będą mniej wprowadzać energii elektrycznej do sieci w takich godzinach i bardziej dbać będą o kwestię zarządzania energii czy magazynowania tej energii, co samo w sobie będzie sprawdzało, sprawiało, że te ceny R C E nie będą tak pikować w dół w środku dnia, jak mogłyby, gdyby nie takie zasady. Na tych wykresach pokazałem charakterystyczne dni, pewne szczególne dni, w których ten wykres był albo wycięty, albo osiągał nawet ceny ujemne. I o takich dniach mówi się najczęściej, bo wystarczy jeden dzień, kiedy ceny będą ujemne, żeby mówić o tym cały miesiąc, podczas gdy jeśli przez cały miesiąc będzie czterdzieści groszy w środku dnia, no to nikt o takim miesiącu nie będzie mówił nawet jeden dzień. Właśnie dlatego chciałem spojrzeć na stawki R C E jeszcze bardziej kompleksowo i wyciągnąć z nich pewne statystyki. Bo jeśli nie będziemy skupiać się na jednym konkretnym dniu, tylko spojrzymy na przekrój całego roku, no to okaże się, że najniższą stawkę R C E średnio można było spotkać około godziny czwartej nad ranem, kiedy to wynosiła ona czterdzieści trzy grosze za kilowatogodzinę. W okolicach południa było to około czterdziestu sześciu groszy, podczas gdy ponad pięćdziesiąt pięć groszy można było dostać na przykład o godzinie ósmej czy dziewiątej rano, a około sześćdziesięciu pięciu groszy średnio o godzinie dwudziestej. Oczywiście ktoś może powiedzieć, no tak, ale średnia uwzględnia też grudzień, kiedy to tej energii do sieci i tak nie będę wprowadzał, więc co mi ze średniej, skoro znaczenie ma to, ile tej energii będę wprowadzał w lato w takich godzinach. <laughs> Dokładnie, ciężko mi się z tym nie zgodzić. Do tego dochodzi kolejna kwestia, takie jak dni tygodnia. No bo skoro ustaliliśmy, że stawki R C E zależą pośrednio także od zapotrzebowania na energię w systemie, no to to zapotrzebowanie różni się w zależności od tego, czy dzisiaj jest dzień pracujący, czy jest na przykład niedziela. I widać to na kolejnym wykresie. Ta żółta linia to są dokładnie te same średnie, które mieliśmy na poprzednim wykresie. Natomiast niebieskie słupki to jest średnia stawka R C E w danej godzinie od poniedziałku do piątku, pomarańczowe czy, czy takie czerwone w sobotę, A szare, na szaro natomiast tutaj zaznaczono średnią stawkę w niedzielę. Już na pierwszy rzut oka widać, że te średnie stawki w niedzielę są istotnie niższe od średnich stawek od piątku, e, od poniedziałku do piątku, zwłaszcza w takich godzinach no, mniej więcej między szóstą a osiemnastą. To naturalnie oznacza, że to właśnie w takie dni, w niedzielę wolne od pracy, szansa, że ceny R C E będą znacznie niższe, jest znacznie większa niż na przykład w poniedziałek czy środę. No ale teraz wróćmy do sezonów, bo naturalnie mają one znaczenie. Zobaczmy, najpierw, e, zima. Średnie ceny od początku stycznia do końca marca kształtowały się w taki sposób. Mieliśmy więc delikatne obniżenie. Natomiast jeśli spojrzymy na to, co się działo od kwietnia do czerwca i od lipca do września, e, no to widać, że te ceny były troszkę niższe. Natomiast później to obciążenie było, te, te obniżenie było bardziej zaznaczone, a wieczorem ceny wracały w zasadzie do tego samego poziomu, mowa oczywiście o średnich cenach, co w zimę. W ostatnim kwartale od października do grudnia te ceny w zasadzie przypominały te ceny z, od stycznia do marca, natomiast po prostu były około dwadzieścia do dwudziestu pięciu groszy niższe na kilowatogodzinie. Przy założeniu podobnej produkcji z instalacji fotowoltaicznych od października do grudnia, jak i od stycznia do marca, można już zauważyć, że o ile same wykresy kształtują się faktycznie dość podobnie, mają podobny kształt, podobny przebieg, to po prostu są na innej wysokości osadzone, bo jakby czynniki takiego makro wpływu były inne i na początku roku ta energia była po prostu droższa. Mamy tutaj także te wykresy dla soboty. Jak widać, tu jeszcze bardziej zaakcentowane jest to takie obniżenie ceny w środku dnia właśnie od kwietnia do września dla tych okresów i niedziela. No, jak dziwnie wygląda ten wykres niedzieli od stycznia do marca w zimę, taki troszeczkę schodkowy, jakby co, co dwie, co trzy godziny było drożej, później znowu taniej. Bardzo równy wykres od października do grudnia, no i takie bardziej charakterystyczne wgłębienia w niedzielę od kwietnia do końca września. No dobra, a jak to wygląda w takim razie, jeśli porównamy ze sobą poprzednie lata, bo mówimy o roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Jak wygląda ta tendencja w porównaniu do poprzednich lat? To jest wykres obrazujący, jak zmieniały się te średnie ceny w poszczególnych godzinach w ostatnich pięciu latach. Widzimy w roku dwa tysiące dziewiętnastym, w roku dwa tysiące dwudziestym ten przebieg dzienny był taki bardzo wyrównany, energia nawet była droższa, mniej więcej od ósmej do godziny czternastej, piętnastej. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym ogólnie ceny były wyższe. Powoli mogliśmy obserwować jakieś wgłębienia, ale stawki były istotnie niższe nocą. Natomiast już w dwa tysiące dwudziestym drugim po pierwsze ta cena skoczyła bardzo wyraźnie, to był olbrzymi skok, e, cen energii na giełdzie. E, no i mieliśmy charakterystyczne już takie, e, taki szczyt najpierw, później wgłębienie w trakcie dnia i bardzo uwypuklony szczyt, e, wieczorny. W przypadku zeszłego roku, dwa tysiące dwudziestego trzeciego, No, ten kształt wygląda dość podobnie, choć ten szczyt wieczorny już nie był aż tak mocno, e, zaakcentowany, mimo że samej fotowoltaiki w systemie mieliśmy znacznie więcej. Średnie różnice pomiędzy najwyższym i najniższą ceną R C E w trakcie dnia, e, też no, ogólnie mają tendencję wzrostową, chociaż wszystko wskazuje na to, że ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok był takim bardzo niestandardowym, dziwnym, e, rokiem, kiedy no, ceny po prostu wariowały na giełdach. To samo widać na kolejnym wykresie, czyli procentowe różnice między średnimi wartościami minimalnymi i maksymalnymi w trakcie dnia. No i widać, że te wykresy w dwa tysiące dwudziestym roku były najbardziej rozjechane. Natomiast, e, wycinając ten dwudziesty drugi rok, można by obserwować po prostu powolny taki trend wzrostowy, co oznaczałoby o takim kaczkowaniu, e, tego wykresu, czyli że ten brzuszek idzie trochę w dół, a ta szyja idzie trochę do góry. Jeśli zapomnielibyśmy o ogólnych stawkach i zobaczylibyśmy tylko, w jaki sposób odginają się te wykresy, no to właśnie widać byłoby to, co na tym wykresie, e, czyli widać, że są pogłębienia, ale ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok miał te pogłębienia większe niż dwa tysiące dwudziesty trzeci. Większość osób, z którymi rozmawiam, obawia się rzeczywiście niskich stawek sprzedaży R C, zwłaszcza w tych momentach, kiedy produkcja będzie najniższa. Mało kto zdaje sobie jednak sprawę z tego, że to, co dziś wydaje się niską ceną, bardzo niską ceną, tak naprawdę jest tylko nieznacznie niższe od tego, co miało miejsce kiedyś. No bo jeśli zestawimy tylko i wyłącznie dni wolne od pracy, niedzielę, letnie niedzielę, czyli takie dni, kiedy ta, ta cena R C E jest, ma potencjał, żeby być dzisiaj najniższa i, i właśnie to, e, sieje taki postrach. I porównamy to na przykład z rokiem dwa tysiące dziewiętnastym, no to okaże się, spójrzmy na ten wykres, że ceny są tak naprawdę podobne. Spadły może gdzieś o dwa trzy grosze w okolicy, e, godzin południowych. Na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku do krajowego systemu elektroenergetycznego przyłączone było zaledwie pół gigawata instalacji fotowoltaicznych. Na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku natomiast to było już dwanaście przecinek cztery gigawata, więc dwadzieścia pięć razy więcej. I spójrzmy, jeśli dwudziestopięciokrotny wzrost fotowoltaiki powoduje obniżenie ceny energii średniej w niedzielę, w lato, o ledwie parę groszy, oczywiście mowa o średniej cenie, no to może wcale nie ma takiej katastrofy. Jeśli pokazywaliśmy te wykresy kaczki czy, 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 czy ten kanion, to w zasadzie w Polsce nie wygląda to tak, że ten dół się zsypuje całkowicie, tylko wygląda to tak trochę, jakby, e, nastąpiło jakieś wypiętrzenie gór, e, rano i zwłaszcza w godzinach wieczornych. Nie mówimy tutaj o zapotrzebowaniu teraz, tylko mówimy już stricte o cenach giełdowych. Te ceny giełdowe w okolicach godziny dwunastej w lato są podobne, pozostałe sezony są wyższe.
Natomiast po prostu przez kontrast, e, tak to wygląda, bo ceny godzinowe wieczorem i wcześniej rano tak bardzo, e, się podniosły. Tak bardzo podniosły się też ceny nocne. Wraz z dalszym dodawaniem fotowoltaiki do systemu ten wykres ma prawo szorować po dnie coraz bardziej. E, nie jest też powiedziane, że średnia cena energii na przestrzeni całego roku nie spadnie, ponieważ ona już tak naprawdę spadła w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w porównaniu do dwa tysiące dwudziestego drugiego i być może teraz w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, czy za rok, czy za dwa lata, będzie niższa niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Także jeśli ten wykres jeszcze bardziej, e, się odkształci, no to może się okazać, że jeszcze częściej będziemy mieli sprzedaż po stawkach, e, bliskich zera, może nawet zerowych, albo nawet energia będzie wprowadzana po cenie ujemnej, co będzie oznaczało, że prosument będzie musiał dopłacić. Czy tak może się w rzeczywistości stać? A jeśli tak, to kiedy? O tym wszystkim opowiadałem dokładniej w odcinku o cenach ujemnych, do którego odnośnik powinien być, e, gdzieś tu u góry. W zależności od tego, ile fotowoltaiki będzie dołożone do systemu, e, no ten wykres może odkształcać się w taki czy inny, e, sposób. Warto zauważyć, że ta metoda, którą teraz pokazuję, opiera się tylko i wyłącznie o źródła O Z E i nie bierze pod uwagę wielu, wielu innych czynników, łącznie z cenami uprawnień C O dwa, e, czy sytuacją geopolityczną. A więc w przyszłości jeszcze częściej będą mogły pojawiać się dni, w których stawka sprzedaży R C E będzie w okolicach maksymalnej, w godzinach maksymalnej produkcji niska, ale w inne dni ta stawka będzie znacznie wyższa. Generalnie zdecydowanie nie powinniśmy skupiać się na ekstremach i wyciągać tego jednego dnia, który budzi taki efekt wow, że ojej, jak to, że energia oddawana jest za darmo. No tak, no, tylko jeśli to będzie jeden dzień albo dwa dni, a przez pozostałe trzysta sześćdziesiąt cztery dni będziesz wprowadzał energię po jakiejś tam stawce, no to nie można podejmować swojej decyzji na podstawie tego jednego dnia. Z drugiej strony, patrzenie na średnie też trochę mija się z celem, no bo jeśli będziemy patrzeć tylko na średnią cenę energii, i jak widzę, zdecydowana większość, jak nie wszystkie kalkulatory dotyczące net-billingu w internecie opierają się o średnią cenę sprzedaży R C E. Tylko że jeśli wpiszemy średnią cenę, to ona w ogóle nie uwzględnia tych różnic pomiędzy sezonami czy pomiędzy, e, godzinami. E, jak mamy policzyć, czy bardziej się opłaca zrobić, e, układ, e, południowy czy, czy, czy wschód-zachód? Jak mamy policzyć opłacalność magazynu energii? Jak mamy policzyć różnicę w wyborze takiej czy innej taryfy u operatora? Jak mamy w końcu, e, policzyć wpływ profilu produkcji zużycia, czy sens, e, zarządzania energią w domu, jeśli będziemy ustalać średnią cenę energii? Skąd mamy wiedzieć, e, jak ona się zmieni w zależności od podjętych, e, działań? Tak więc <laughs> Podsumowując, mówię, że z jednej strony nie powinniśmy opierać się na ekstremach, bo to jest tylko jeden wyrwany z kontekstu dzień. Z drugiej strony mówię, że nie powinniśmy też opierać się o średnie. No to o co tak naprawdę się opierać? Czy nic w ogóle nie wiadomo? Choć wydaje się to trudne i bardziej skomplikowane, powinniśmy skupić się na każdym z dni osobno. Analiza obliczenia, choć nigdy w stu procentach nie oddadzą rzeczywistości, to mogą ją bardzo dobrze przybliżyć przy przyjętych założeniach. I choć przeprowadzenie obliczeń dla każdej godziny w roku, czy nawet w dłuższym okresie wydaje się trudne, to jest zdecydowanie możliwe. Już w kolejnym odcinku pokażę, w jaki sposób. Zapraszam.